Witam Państwa. Mam przyjemność dzisiaj przedstawić tak naprawdę kierunek tematu mojej pracy doktorskiej, którą chcę wykonać w kontekście zarówno badań, jak i troszeczkę technologicznym. Chodzi o badania nad zaburzeniami psychicznymi z wykorzystaniem analizy dźwięku i algorytmów uczenia maszynowego. Moja prezentacja będzie troszeczkę w formie takiej wall of text. Dlaczego? No, z tego to wychodzi to z tego, że tak naprawdę temat po pierwsze jest świeży, po drugie temat dotyczy medycyny, a jako że dotyczy medycyny, ja nie mogę robić wszystkiego, co bym chciał robić, tylko muszę się skonsultować tutaj z ekspertami domenowymi. Tutaj mam wsparcie uczelni w tym zakresie, ponieważ będę operował bezpośrednio na danych wrażliwych badanych osób, w związku z czym muszę zapewnić zarówno w kontekście chociażby prawnym, jak i takim stricte formy tych badań, muszę po prostu zapewnić zgodność. No ale co będę chciał w zasadzie robić? W ramach badań chciałbym się skupić na wykrywaniu oznak depresji z głosu badanej osoby, po prostu z nagrań audio wykonanych poprzez stworzoną przeze mnie, dedykowaną do tego celu aplikację. Zamierzam zbudować w oparciu o te dane modele sztucznej inteligencji do oceny prawdopodobieństwa występowania tej choroby. Będziemy analizowali te próbki głosu w bezpośredniej korelacji do wyników testów samooceny tych osób. O co tutaj chodzi? Tak naprawdę ja jako osoba, która nie ma uprawnień medycznych, nie jestem w stanie na grupie osób z populacji zdrowej wykonać żadnych testów. Mogę jedyne, co mogę zrobić, to podsunąć im do wykonania testy, które te osoby same mogą zrobić. Czyli to są tak zwane testy samooceny. Są określone skale punktowe wynikające z oceny takich testów i te osoby mogą mi w aplikacji takie testy wypełnić. Potem mogą oddać próbki swojego głosu i ja już uzyskuję pewnego rodzaju etykietę na populacji zdrowej w kontekście tego, jaki jest bezpośredni wynik ich badania w już opracowanej, znanej przez naukę, przez medycynę skali, jak głos po prostu koreluje po prostu z tym wynikiem i te cechy głosu. Mamy też możliwość, i będziemy o to walczyć, będziemy chcieli uruchomić badania kliniczne. Tam przewiduję w aplikacji możliwość kontroli stanu pacjenta w czasie, czyli jak pacjent jest badany klinicznie, to wchodzi w grę jakaś farmakologia, będziemy mogli pacjenta i metodą kliniczną w postaci ankiety, jak i w postaci po prostu wielokrotnego badania będziemy w stanie po prostu tego pacjenta w czasie obserwować. I teraz tak, co do postawionych hipotez, w zasadzie Po co to robimy i co chcemy sprawdzić? No, moją podstawową hipotezą, którą postawiłem, jest to, czy da się zbudować model AI, który oceni występowanie depresji, jej prawdopodobieństwa jej występowania, bazując na głosie pacjenta i będzie efektywniejszy niż obecnie dostępne rozwiązania w tej dziedzinie. No, tak naprawdę były już badania i mamy tabelaryczne dane przedstawiające jakby efekty tych badań i skuteczność tych modeli. Dla języka angielskiego mamy dostępne modele, które mają powiedzmy 80% skuteczności, jako taka pomoc w diagnozie. W związku z czym tak naprawdę dla języka polskiego mamy dosyć duże pole do popisu, ponieważ no, z analizy badań wynika, że jednak ten język, w którym osoby się wypowiadają, ma znaczenie. Po prostu badań anglojęzycznych było po prostu przeprowadzonych więcej, jest większa po prostu jest możliwość researchu w tym temacie. No, 80% skuteczności, efektywności jest to bardzo wysoki wynik, ciężko będzie to przeskoczyć, no ale powiem tak, próg jest wysoki, spróbujemy. Tak naprawdę bardzo wiele zależy od jakości zebranych wyników podczas badań, czy to na populacji zdrowej, czy to na populacji klinicznej. Kolejne takie hipotezy pomocnicze, którymi chciałbym się tutaj zainteresować i je zaadresować. Czy jesteśmy w stanie zbudować model, który będzie czuły na poszczególne schorzenia współistniejące. Rodzajów depresji jest wiele, tak samo jak rodzajów chorób współistniejących, które tą depresję powodują. Mamy bardzo mało dostępnych, gotowych badań, tudzież analiz, jak korelować i wykrywać poszczególne typy depresji właśnie w oparciu o to, czym zostały tak naprawdę spowodowane. Osoba w starszym wieku może mieć bardzo podobne symptomy depresji niż osoba w wieku młodym, a te osoby mogą mieć zupełnie inne źródło występowania tej choroby. No i ostatnią taka hipoteza pomocnicza, którą też chciałbym się zająć, to czy na podstawie tego formularza samooceny, czyli tego, czego ten człowiek z populacji zdrowej jest w stanie to po prostu wykonać samodzielnie w mojej aplikacji, bądź poza aplikacją też, bo jakby to są jawne formularze, te osoby mogą to robić. Czy ja jestem w stanie poprzez dodanie do tego dźwięku, czy jestem w stanie w tej aplikacji zrobić cokolwiek, co zbliży mnie do tych efektów osiąganych przez formularze występujące w badaniach klinicznych, te bardzo specjalistyczne formularze.
Tutaj też jest bardzo wysoko postawiona poprzeczka, no ale idziemy w to, bo chcemy jakąś wartość dodaną dodać do tego, co już po prostu jest. Nie chcemy powtarzać jakby cudzych badań, bo jakby pewne hipotezy, tezy zostały już udowodnione. No i teraz tak, według planu co byśmy chcieli robić? No przede wszystkim musimy tutaj <laughs> uzyskać zgodę Komisji Bioetycznej. Będziemy posiłkować się komisją tutaj na uczelni. No to jest warunek konieczny, żeby w ogóle w formie pracy doktorskiej tego typu dane, tego typu w ogóle działania podejmować. Będę też musiał mieć dosyć spore opracowanie prawne, jak ja mam przechowywać te dane, bo jeżeli będę je zbierał przez aplikację webową, no ja w jakiś sposób muszę wykazać wszystkie kwestie, zgodność z wszystkimi kwestiami prawnymi przechowywania tych danych wrażliwych, danych osób. No jednak to jest głos. Musimy uzgodnić scenariusze testów, bo czym innym są gotowe testy według opracowanych już skal ich mierzenia przez lata już w medycynie, a czym innym są też dodane przeze mnie pytania dodatkowe, które mają mi zabrać ten głos, ponieważ te pytania muszą ukierunkować tego badanego na wykazanie konkretnych cech, których ja szukam. To nie mogą być przypadkowe pytania, to nie mogą być po prostu przypadkowe zdania. Tak naprawdę w ramach tego planu, jak uruchomimy badania, udostępnimy aplikację, na bieżąco będziemy próbowali, bazując na tym, co już zrobili inni, spróbować zrobić coś nowego, spróbować po prostu osiągać na podstawie, miejmy nadzieję, wysokiej jakości próbek, jakie zbierzemy. No bo to tak naprawdę od próbek zależy, od próbek tego głosu i wyników tych badań, jakości tych badań zależy to, jakie efekty osiągniemy w formie technologicznej. Co do trudności, jakie możemy napotkać, no przede wszystkim zgoda Komisji Bioetycznej nie jest oczywistością. Bardzo liczę na to, że się uda, ale liczę się też z odmową. Jest to pewnego rodzaju utrudnienie, tak samo te kwestie prawne, o które muszę zadbać. Kolejna rzecz, no, z researchu wynika wprost, że te formularze samooceny depresji nie są tak dokładne, jak ich odpowiedniki wykorzystywane w leczeniu klinicznym osób chorych. No a te wykorzystywane w leczeniu klinicznym mogą być wykorzystywane tylko przez psychologów i psychiatrów, tak? No, nie mogę ich użyć w swojej po prostu aplikacji. Kolejny taki bardzo, bardzo, można powiedzieć, takie duże utrudnienie, bardzo negatywny dla mnie przykład to to, że mam bardzo niskie prawdopodobieństwo, że w ramach badań samooceny, czyli takich dla chętnych w populacji zdrowej, ja znajdę osoby będące w zaawansowanym stadium choroby. Wynika to z tego, że osoba chora na depresję, ostatnia rzecz, jaką ona chce robić, to korzystać z mojej aplikacji i się badać.
Także te osoby, które byłyby dla mnie najbardziej cenne w kontekście populacji tej zdrowej, nie wymagającej badań w formie klinicznej, no te osoby raczej same do mnie po prostu nie przyjdą. Tak samo znowu nawiązanie współpracy z placówką medyczną, przeprowadzenie badań klinicznych w takiej oficjalnej formie badań klinicznych, wiąże się to z kosztami, ze sprawami formalnymi, z organizacją jakiegoś projektu pod to. To też jest dosyć dużym wyzwaniem. No i taki na końcu taki może być aspekt stricte techniczny. Pomimo tego, że ja udostępnię aplikację webową, interfejs webowy, każdy ma inne urządzenie. Jedna osoba będzie mi się nagrywała przed komputerem, druga przed telefonem. Jedna osoba będzie to robiła na ulicy, trzecia w jakimś cichym miejscu. W związku z czym próbki dźwięku będą wymagały pewnego rodzaju normalizacji i na podstawie researchu, który przeprowadziłem, jakby to jest też podstawa w ogóle do podjęcia trenowania modeli, do podjęcia działań analizy, bo to był bardzo duży problem w innych badaniach. Co do samej aplikacji webowej, no potrzeby badań. Ja zacząłem już ją robić. No, nie mam jeszcze zgody Komisji Bioetycznej, ponieważ ona się w tym momencie formuje tutaj na uczelni, a to tutaj do tej uczelnianej komisji chciałbym się zwrócić o zgodę i opinię. Tak naprawdę aplikacja będzie no, dosyć prostym mechanizmem testowym, to znaczy nie będziemy nikogo rejestrować, nie będziemy zapisywać nikogo danych, nikt nie będzie zostawiał nam numerów telefonów czy maili. Jakby nie chcę tego w kontekście RODO. Chcę się ograniczyć tylko do prawnego zabezpieczenia przechowywania głosu. Ta osoba, która wejdzie w aplikację, będzie mogła wypełnić test samooceny, czyli przygotowane już wcześniej testy i ja klucze do tych testów mam dostępne jakby w publicznych materiałach. Tak samo jak te testy są dostępne w publicznych materiałach, tak samo jak klucze do nich mam dostępne. W związku z czym opracowanie wyniku takiej etykiety będzie bardzo proste. Wraz z testem ta osoba przesyła mi potem nagrania. 5-10 nagrań wstępnie to oceniliśmy. Będzie możliwe po prostu nagranie głosu, odpowiedzi na kilka pytań, tylko że tak jak wspomniałem wcześniej, te pytania nie mogą być przypadkowe. One muszą ukierunkować mi tą osobę na ekspresję pewnych cech, których ja szukam. Osoba badana tak naprawdę otrzyma ode mnie tylko unikatowy numer badania po poprawnym zatwierdzeniu przesłania wyników. Tak naprawdę mnie interesuje tylko komplet. Jakby jeżeli osoba wypełni mi tylko kwestionariusz w kontekście quizu tego badania, jakby, które daje mi tylko tą etykietę według danej skali, no jakby w kontekście moich badań nic mi to za dużo nie daje. Ja muszę mieć po prostu komplet.
Co do samych danych, ja udostępnię tej osobie kod. Myśleliśmy o tym wstępnie, że tak naprawdę możemy tylko w przypadku, kiedy byśmy wykryli rzeczywiście, że dana osoba może mieć naprawdę dosyć duże oznaki depresji już na podstawie tego testu, żeby udostępnić jakąś listę kodów, żeby te osoby się do nas zgłosiły. Gdzieś tam to nie będą osoby przypadkowe, no bo gdzieś tam te grupy osób, które możemy zbadać, no wcześniej byśmy bardzo mocno poinformowali w ogóle o tym, o możliwości takiego przebadania się. Tak czy inaczej, tak jak powiedziałem, nie chcę zapisywać danych kontaktowych, nie chcę zapisywać danych wrażliwych, bo z samą prawną kwestią związaną z zachowaniem głosu też będzie po prostu już dosyć duże wyzwanie prawne. W przypadku badań klinicznych dana osoba badana klinicznie, oprócz wypełnienia moich formularzy, czyli skali samooceny, dostanie też możliwość wypełnienia, to już musi być pod kontrolą lekarza, no muszę dodać dodatkowe etykiety do próbek jej głosu z efektami badań po prostu przeprowadzonych już bezpośrednio w placówce. No i tak jak tutaj powiedziałem, podsumowując, ja mogę podejść do tego badania w ramach badania populacji zdrowej, czyli formularza samooceny, mogę badać populację kliniczną. W zależności od tego, co mi się uda zorganizować, będę dążył do zorganizowania badań klinicznych, zobaczymy. I tak jak powiedziałem, w ramach badań klinicznych będę po prostu starał się udostępnić mechanizm do monitorowania stanu pacjenta w czasie. I teraz co do próbek głosu, mogę badać cechy akustyczne, cechy paralingwistyczne, znaczenie tych słów, czyli po prostu transkrypcję. Można użyć wielu technik uczenia maszynowego, uczenia głębokiego. Wyniki można łączyć właśnie z wynikami formularza samooceny, można budować modele hybrydowe. Tak naprawdę przeprowadzone badania, sprawdzałem te badania powiedzmy przez ostatnich 20 lat, jest się na czym wzorować, no ale my chcemy tutaj zrobić jednak coś więcej. Tak już jakby na koniec, takie bardzo proste przedstawienie, że wydobycie cech dźwięku, tudzież jego transkrypcji, to są bardzo proste rzeczy, jakby nie będzie problemu z techniczną implementacją tych etykiet, które chcę uzyskać. Tak naprawdę zdecydowana większość trudności w moim temacie to będzie zebranie jak najlepszej tej próby badawczej, tych etykiet powiązanych z dobrej jakości próbkami głosu i tak naprawdę z możliwością zorganizowania i z po prostu badań klinicznych, które da mi jeszcze lepsze etykiety do po prostu do analizy przy projektowaniu moich modeli. Tak naprawdę ode mnie to wszystko. Dziękuję za uwagę, jeżeli mają jakieś Państwo, jeżeli macie pytania, bardzo chętnie odpowiem.